Modlitwa ma moc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu, Ty, który jesteś drogą, prawdą i życiem, zwracam się do Ciebie z pokorą i ufnością, prosząc Cię o wsparcie w spełnieniu moich marzeń. Wiem, że Ty jesteś drogą, która prowadzi mnie do celu, prawdą, która oświeca moje serce i życiem, które daje mi siłę do działania. Panie Jezu, proszę Cię, abyś otoczył mnie swoją opieką i błogosławieństwem w mojej drodze ku realizacji marzeń. Niech Twoja mądrość i miłość będą moim przewodnikiem w każdym kroku, który podejmuję. Pragnę oddać Ci, Panie, moje marzenia i pragnienia, wiedząc, że Ty znasz moje serce. Wiem, że moje marzenia są wielkie, ale wiem też, że Ty jesteś większy. Wiem, że moje marzenia mogą wydawać się niemożliwe do osiągnięcia, ale wiem, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Wierzę w Twoją obietnicę, że jeśli będę prosić i szukać, to Ty wysłuchasz moich modlitw i pomożesz mi w spełnieniu moich marzeń. Dlatego z całego serca proszę Cię o Twoją łaskę i wsparcie w mojej drodze. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Z tej obietnicy czerpię siłę i nadzieję, wiedząc, że Twój plan dla mnie jest doskonały i pełen miłości. Proszę Cię, Panie, abyś kierował moimi krokami i doprowadził mnie do miejsca, gdzie mogę spełnić moje najskrytsze pragnienia. Wszystko jest możliwe temu, kto wierzy. Panie Jezu, wierzę w Twoją moc i miłość, która może uczynić niemożliwe możliwym. Niech moja wiara w Ciebie będzie mocniejsza niż wszelkie trudności, a Twoja miłość niech napełnia moje serce nadzieją i radością.
Ty jesteś światłem świata, które rozprasza ciemność i przynosi nadzieję. Niech moje marzenia staną się rzeczywistością dzięki Twojej łasce i miłosierdziu. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zasubskrybuj proszę oraz podziel się tą modlitwą z innymi. Nie zapomnij dać łapki w górę. Serdeczne Bóg zapłać.